Witam i zapraszam Was serdecznie do obejrzenia mojego wideofilmiku przedstawiającego całą moją kolekcję gier komputerowych. Więc zacznijmy. Najpierw jest Bitwa o Anglię. Może mało widać, ale to jest według historycznych realiów. Dalej jest Transformers Zemsta Upadłych. Przepraszam. Dalej jest Need for Speed Most Wanted 2012. Potem Colin McRae 3. Musiałem niestety przegrać od kolegi. Dalej jest symulator jazdy samochodem osobowym w mieście Kraków. Rzadko gram, ale może kiedyś zagram z dodatkami, jak skombinuję. Dalej jest L.A. Noire, którą też mam na PS3. Transformers Wojna o Cybertron. Rzadko grałem, ale mogę spróbować kiedyś sił. Jedna z najlepszych strzelanek i parodii GTA, Mafia. A teraz perełka wśród symulatorów kolei. Train Simulator. Znana z dość topornej i kanciastej grafiki. Mam też grę edukacyjną Wielki Turniej Geograficzny. Tutaj trochę jak w słynnym programie Milionesy. Startujemy w wielkim turnieju geograficznym i odpowiadamy na pytania, gdzie co jest i gdzie się znajduje. Policyjna gorączka. To trochę kojarzy się z serialem Cobra 11. Tosca Race Driver. Pierwsza edycja. Wyścigi. Parodia Gran Turismo. Dalej na podstawie mojego ulubionego super serialu Nieustraszony. Niestety miałem wersję 2, wersję 1 znaczy, ale mi się zniszczyła. Może kiedyś kupię na wolumenie, jak będzie. Flat Out 2. Zwariowane wyścigi, jednym słowem.
Sprint Second Velocity, kolejne zwariowane wyścigi w stylu Flat Out. Wellman, klon Mafii i GTA, tylko że w realnym mieście. Miasto nosi nazwę Barcelona. Można je też widzieć w kreskówce na Nickelodeonie Fred Szczęściarz, ale to nie o tym. Dalej jest Need for Speed The Round, symulator policji, zostań oficerem policji, Tomb Raider, swoją drogą Tomb Raider Legend, swoją drogą bohaterka gry im dość ładnie wyszła. Złota edycja Traffic Giant, gdzie buduje się linię transportową. Symulator ośrodka narciarskiego. Zostań władcą ośrodka narciarskiego. Symulator autobusu. Tu można pokierować autobusem. Woda trochę jest paskudnie zrobiona, ale miasto to Berlin i dość ładnie im wyszło. A, i można eksplorować pieso. A to coś dla fanów pływania łodzią podwodną typu Nautilus. Zwiedzanie legendarnego Titanica. Co prawda jest na dnie oceanu, ale dzięki tej gierce można zwiedzić statek. Realny statek zatopiony od lat. To jedna z moich starych, dobrych pozycji. Mało grałem, ale cóż, Need for Speed Porsche 2000. Tu możemy zbudować ogród zoologiczny marzeń, czyli Zoo Empire, City Bus Simulator 2010, Grid, kolejny klon Gran Turismo i następca legendy Toski, Symulator katastrof Emergency 2012. Pożyczyłem koledze i przegrałem niestety, bo mi uszkodził płytę. Wings of Play, czy jak to się czyta, wraz z dodatkami. Kolejne bitwy lotnicze z lat wojny. To na bazie kreskówki Rodzinka Robinsonów, tej zwariowanej kreskówki Disneya i Pixara. Kolejny symulator autobusu, też w realnym mieście Berlin. I to znowu perełka wśród kolejowych gier symulacyjnych, Trainz, do której jest masa dodatków. Race Factor, kolejny klon Gran Turismo, symulator jazdy samochodem, symulator samochodów wyścigowych. Można by powiedzieć, że to kolejny klon Gran Turismo, ale trzeba ściągać masę nowych modeli wozów, żeby to było Gran Turismo. Colin McRae Dirt, czyli sutrowe rajdy, Race Injection, kolejny klon Gran Turismo, SimCity społeczności. Tutaj możemy budować miasto. Nie wiem, jak to się czyta, ale to chyba European Street Racing, czy jakoś inaczej to się czyta. Wyścigi po Europie. Ciekawostką jest tutaj obecność miasta Warszawa. Fire Fighter, walka z ogniem, czyli przygodówka o strażakach. Need for Speed Most Wanted. Nie muszę tłumaczyć, co to jest.
Need for Speed Hot Pursuit 2 też nie muszę tłumaczyć, bo wszyscy wiedzą, co to jest. Teraz, a to jest tańsza tańsza, jakby to powiedzieć, nie klon, ale parodia Need for Speeda. Racers GT. Transformers. Wszyscy wiedzą coś, co to jest. Optimus Prime i Megatron. True Crime New York City.
Kim ty gadasz?